Obiecaliśmy wielkie nazwiska i dzisiaj dotrzymujemy obietnicy. Dzisiaj jest z nami jeden z ojców polskiego kapitalizmu, jeden z najbardziej doświadczonych polskich europosłów i były przewodniczący Unijnej Komisji do Spraw Budżetu, pan Janusz Lewandowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie europośle, czwarta kadencja. Jak pan patrzy na następne lata w Parlamencie Europejskim? Czy to będzie kontynuacja, czy będą jakieś radykalne zmiany? Czego pan się spodziewa po kolejnej kadencji?
Nigdy nie jest tak samo, a zmienia się niekorzystnie. To znaczy przybywa ta część europosłów, która przyjeżdża, żeby brać diety za osłabianie Unii Europejskiej. I na tym polega niekorzystny trend w naszej wspólnocie.
Jak pan wyobraża sobie tą następną kadencję, w której będziemy mieli szeroki blok zapewne eurosceptyków? Czy odpowiedzią na to będzie znowu wielka koalicja chadeków i socjaldemokratów, czy jakieś inne układanki może z liberałami?
No, układanki są okazjonalne na, na czas głosowania jakiejś istotnej sprawy. I one takie będą. Natomiast wydaje mi się, że w obecnej sytuacji Parlament Europejski będzie musiał się postarać o coś, co zrealizowała Polska, to znaczy wielką koalicję tych, którzy w zasadniczych sprawach budują wspólnotę europejską, a nie osłabiają. To zresztą jest zaprzeczenie stereotypu polskiego, bo powiada się, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy, tam trzy partie, a tu udało się stworzyć koalicję wszystkich, którzy chcą budować wspólnotę europejską.
A jak ocenia pan te regulacje, które wprowadziły w Polsce chyba najwięcej kontrowersji, to znaczy przede wszystkim sprawę pracowników delegowanych i pewnie także dyskryminacji konsumentów w poszczególnych krajach Unii Europejskiej?
To jest znak czasu. Na przykład ja budowałem budżet na wschód, na wschód Europy, aby umożliwiał pościg cywilizacyjny. Z tego wynikły o te pięćset miliardów, które są złotych, które są w tej chwili konsumowane w Polsce. Natomiast od pewnego czasu, z różnych przyczyn, trochę z przyczyn zawinionych przez rządzących, albo w dużej mierze, ta, ten kredyt zaufania odwraca się i grają coraz bardziej egoizmy narodowe. One mają wydźwięk protekcjonistyczny. Przykładem są właśnie pracownicy delegowani. Polska stała się potęgą w delegowaniu, z korzyścią dla tych, którzy odbierali usługi polskich pracowników delegowanych. Teraz mamy na szczęście niedokończony pakiet mobilności, który utrudnia racjonalne przejazdy polskim tirom, a na, na drogach europejskich jest milion polskich tirów. Jest nie, niedopracowana do końca, a ciągle różnicująca jakość, jakość towarów i Ustawa, która sprzyja konsumentom zachodnim, dlatego że mają lepszą jakość. Tu, się, tu to jest przegrana, bo tu się nie udało wyrównać jakości produktów dla obu stron. Niektórzy w Polsce ciągle myślą, że udało się. No nie, ale to jest dowód, jak zaczynają grać egoizmy. Ja widzę w tym wielkie zagrożenie dla przyszłości Unii Europejskiej, ale też to, to jest tendencja w dużej mierze zawiniona. Jeżeli chce, chce się przekonać podatników niemieckich czy skandynawskich, żeby łożyli pieniądze na rozbudowę infrastruktury w Polsce czy na Węgrzech, to te kraje muszą dotrzymywać reguł, na jak, reguł współpracy unijnej, okazywać solidarność z innymi i nie łamać reguł, na których jest zbudowana Unia Europejska.
Dzięki regulacji P S D dwa konsumenci mogą wybierać pomiędzy różnymi usługami na rynku cyfrowym. Czy widzi Pan, że właśnie taka powinna być rola Unii Europejskiej, to znaczy budowanie wspólnego pola gry i ulepszanie warunków konkurencji poszczególnych podmiotów prywatnych?
To jest ideał, taka powinna być Unia Europejska i tego się nie da zrobić na poziomie narodowym, to musi być poziom kontynentalny, ale zauważam, że nie zawsze tak się dzieje. Rozmawialiśmy o tym, że czasami biorą górę egoizmy narodowe. Ideałem było, jest i będzie równe traktowanie wszystkich państw członkowskich, małych i dużych, średnich, z zachodu, wschodu, z południa i północy. Wtedy Unia staje na wysokości zadania.
I Pan myśli, że taka oferta dla osób młodych, dla tych, które może czasem boją się o swoją przyszłość, nie wiedzą, jak będzie wyglądało ich zatrudnienie poprzez automatyzację, poprzez zanikanie wysokopłatnych zawodów, to ze strony Unii Europejskiej to powinno być rozbudowanie Europejskiego Funduszu Społecznego, czy raczej zachęta do innowacji? Jakie Pan myśli takie najbardziej ekscytujące projekty?
Jeżeli rozmawiamy o przyczynach tego zasilenia parlamentu potencjalnego eurosceptyków, to rzeczywiście dzieje się to tak dlatego, że na kontynent europejski wrócił lęk o przyszłość. On był wywołany kryzysem, później terroryzmem, uchodźcami i tak dalej. Unia Europejska uwolniła pokolenie powojenne od lęku, takiego egzystencjalnego lęku, lęku i on wrócił. Również dotyczy młodych ludzi, przede wszystkim na Półwyspie Iberyjskim, gdzie bezrobocie ciągle jest duże. We Włoszech też jest duże bezrobocie młodych ludzi. I odpowiedzią raczej powinna być odpowiedź krajowa, dlatego że to zależy od tego, jak sensownie ci ludzie gospodarzą u siebie. A Unia Europejska oczywiście ma fundusz społeczny, ma, ma, ma miliardy na zwalczanie bezrobocia młodzieżowego, ma inne oferty, Ja jestem zaskoczony, że tak mało osób wie, że jest taki program Interrail. To znaczy każdy Europejczyk, obywatel Unii Europejskiej, który kończy osiemnaście lat, ma prawo do miesięcznego bezpłatnego biletu kolejowego i może sobie pojeździć. On był wypróbowany w zeszłym roku, w tym roku będzie nowa, nowe rozdanie. Widziałem Polki, które sobie pojeździły bezpłatnie kolejami po Europie. Nie wytrzymały całego miesiąca, ale tego typu oferty są. Erasmus, Interrail. Wystarczy je wyszperać w mediach społecznościowych i okaże się, że Europa otwiera się na wiele możliwości dla młodych ludzi.
Jak pan myśli, z czego to może wynikać, że Unia Europejska nie jest tak skuteczna w mówieniu o swoich sukcesach? Czy to zmieniło się w ostatnich latach przez rozwój nowych technologii?
No, nikt nie lubi, a zwłaszcza młode pokolenie, nie lubi nachalnej propagandy sukcesu. Rzeczywiście Unia się uzwyczajniła, stała się czymś w rodzaju przyrody, oddycha się nią na co dzień, więc mniej się ją ceni, zwłaszcza młode pokolenie, które zresztą nie lubi biurokracji unijnej, <clears throat> regulacji unijnych. To jest słabość Unii Europejskiej. Rzeczywiście docieranie do młodych pokoleń, dla których trzeba zbudować inną opowieść niż dla tego pokolenia, które przeżyło drugą wojnę światową.
A myśli pan, bo powiedział pan o przyrodzie, czy właśnie nie jest tak, że walka ze zmianami klimatu i dostosowanie się do nich to nie jest taka europejska agenda, którą ekscytuje i osoby młode, i także z innych pokoleń? Widzieliśmy młodzieżowy strajk klimatyczny, liczebny także w Polsce. Myśli pan, że tutaj Unia Europejska robi dostatecznie dużo?
No, Unia jest wzorcem dla innych kontynentów i na, narzuca tempo walki ze zmianami klimatycznymi. I ja widzę w Polsce również rosnącą wrażliwość klimatyczną, bo Polska oddycha złym powietrzem, nieczystym powietrzem, zwłaszcza na południu. I to zaczyna docierać jako problem egzystencjalny, problem zdrowotny, zwłaszcza dla, dla młodych rodziców, którzy wychowują dzieci i później te dzieci gdzieś na Śląsku czy na Podkarpaciu, czy w okolicach Żywca oddychają powietrzem, które zabija w Polsce przedwcześnie czterdzieści trzy tysiące osób. Przedwcześnie umierają z uwagi na smog. To jest rekord Europy, bardzo smutny rekord Europy.
Unia Europejska ostatnio była właśnie pionierem i promowała dobre praktyki, wypowiadając się w sprawie ograniczenia korzystania z plastiku. Myśli pan, że są jeszcze jakieś inne przejawy, w których mogłaby to zrobić? Czy to powinien być podatek na, nie wiem, podróże samolotami? Jakie pomysły mogą, mogą być sukcesami w Europie?
No, plastyk to jest coś, bo rzeczywiście ktoś musiał narzucić tego typu zakaz, żeby się przyjął we, na całym kontynencie. Nie wystarczy, że ktoś to przegłosuje w Niemczech czy na Słowacji. To musi być rozwiązanie kontynentalne, a właściwie globalne. I tu dobrze, że Unia Europejska jest takim pionierem galaktycznym tego zakazu plastiku, ale dorobkiem Unii jest na przykład zniesienie opłat roamingowych na telefony, czyli potanienie tej komunikacji, która jest codziennością młodego pokolenia.
W takim razie jeszcze ostatnie pytanie. Jak zawsze mamy coś specjalnego dla naszego gościa pod tacą. Jakby pan mógł zajrzeć na yy, i odkryć gadżet, który może kojarzyć się niektórym z pana pracą. Yy. Niektórzy mówią, że właśnie unijne e, regulacje trzeba e, odczytywać, mając albo olbrzymie umiejętności, albo lupę, albo masę czasu. E, Jak pan myśli, e, jakie jest remedium na to, aby Europejczycy mogli je uznać za użyteczne i pomocne w najbliższych latach?
Akurat w tym, w czym ja się specjalizowałem, czyli budżet, no taka lupa jest pożyteczna, dlatego że budżet to jest Unia wyliczona w pieniądzach. Nie takie jakieś mowy, deklaracje, tylko właśnie trzeba się przyjrzeć do którejś cyfry po, po przecinku, jak wygląda ta przyszłość zarysowana w pieniądzu, bo wtedy jest prawdziwa. I do tego akurat lupa się przydaje.
W takim razie widzimy politykę spokojnej kontynuacji e, zaoferowaną przez pana europosła. Bardzo dziękujemy za tę rozmowę. Zobaczymy się w następnych odcinkach. Pamiętajcie, aby polubić nasz materiał, dać znać w komentarzach, o co powinniśmy spytać następnych kandydatów i subskrybować nasz kanał. Dziękuję.